Ileż ja jeszcze tutaj mam na ciebie czekać? Siedzisz tam i siedzisz tylko w tej dziurze swojej. A tam jedzenia nie ma. Przecież to wiem. No wyjdź stamtąd. Bo jeszcze mi się zakleszczysz w tej dziurze. Dobra, poczekajmy trochę jeszcze tutaj. Może wyjdzie. Wiadomo, że nie drgnął, bo tam widzę kawałek jego płetwy. A gdy spojrzymy do dziury, zauważymy lekko tam już nawet, jeszcze nie wiem, czy to tak dokładnie, ale widzę, że leciutko go tam widać. O. Tam. Czy ty przestaniesz kiedyś tam wchodzić? Raczej nie.